Zyskujemy wolność, dlatego że wykraczamy poza granice własnego ja i własnego posiadania. Rozumiemy, że to, co mamy, to jest po prostu dzierżawa. Przestajemy się tego kurczowo trzymać. Z punktu widzenia chrześcijańskiego zyskujemy to, że jesteśmy świadkami zmartwychwstania bardzo często. Nam się wydaje, że zmartwychwstanie to było kiedyś, a teraz to już w ogóle nic nie ma. Otóż nieprawda. Zyskujemy to, że tam, gdzie ludzie mogliby umrzeć z głodu i faktycznie umierają, ci ludzie żyją. Janka jest świadkiem zmartwychwstania. Ja jestem też i moi współbracia bardzo często świadkiem zmartwychwstania. Gdzie człowiek kompletnie już na dnie, człowiek, który stracił wiarę w siebie i wiarę we wszystko, po kilku miesiącach, czasami po kilku latach, odzyskuje przede wszystkim nadzieję. To, że jest człowiekiem, odzyskuje poczucie własnej godności. I mogę przeczytać tylko, żebyśmy sobie, żeby nam się nie wydawało, że to my tych wszystkich biedaczków pouczamy. To ci, którzy w Syrii walczą każdego dnia o to, żeby przeżyć. Te matki, które same nie jedzą po to, żeby ostatnią kromkę chleba czy ostatni kawałek trawy, bo i tak bywało w Syrii, dać dziecku, to one powinny nas uczyć. Jan Paweł drugi pisze tak. Człowiek, choć powołany do radości, w swoim codziennym życiu doświadcza cierpienia i bólu w najrozmaitszych formach. Do mężczyzn i kobiet dotkniętych rozmaitego rodzaju cierpieniem i bólem ojcowie synodalni synod w latach osiemdziesiątych skierowali w swoim orędziu następujące słowa. Wy wszyscy, opuszczeni i zepchnięci na margines naszego konsumpcyjnego społeczeństwa, chorzy, ułomni, ubodzy, głodni, emigranci, uchodźcy i więźniowie, bezrobotni, starcy, dzieci opuszczone i osoby samotne, wy ofiary wojny i wszelkiego rodzaju przemocy rodzącej się w naszym zezwalającym na wszystko społeczeństwie. Kościół uczestniczy w waszym cierpieniu prowadzącym do Pana, który włącza was w swoją odkupieńczą mękę i pozwala wam żyć w świetle swojego zmartwychwstania. To teoria, a teraz praktyka. Liczymy na wasze świadectwa, aby uczyć świat, czym jest miłość. Proszę Państwa, to oni tak naprawdę są naszymi nauczycielami. I myślę, że Janka czy my tu siedzący nie bylibyśmy tym, kim jesteśmy, gdyby oni nas nie uczyli codziennie bardzo wielu rzeczy.
Dziękuję bardzo.